Cześć, z tej strony KreeSPL, a ze mną jest BrechorzPL.
Siema.
Nagrywam już drugi raz te wyniki konkursu. No drugi coś się tam popsuło coś, ale cóż. Więc <laughs> tak. Jesteśmy na mojej mapie Skyblocku, bawimy się tak jak zawsze się bawimy, jak zawsze to robimy, nie? Na dziwnych mapach, które nie znacie. Tak. Wyniki konkursu, już koniec, 16 już koniec było. Kuba też gadaj coś, bo sam nie będę gadać.
Jo tu enok.
To! Dobra, wchodź. Znaczy, czy nie wchodź. <laughs> Wchodź.
Dzięki.
<laughs> Ten tam dalej został. Dobra. No i wyniki konkursu były 16 już się skończyło o 16. Wygrał Denus Fun, Dave Gert.pl, znany już wam.
Czyli Giert.pl.
No, wygrał, bo ponieważ miał jeden z lepszych. A nie chce mi się zaś wrzucać tego, ten, co tam napisał, ale takie bazgroły. No ale fajne mu to wyszło. No i wygrywa grę na Steam Gift na grę Dawn of War 2, czyli Warhammer 40 000. Tak. Dziękuję wszystkim za udział. I czekamy na kolejny okrągły wynik, raczej okrągły ilość widzów. I zaś jakiś konkurs zrobimy. Więc gratulujemy Ci, Giert. Wygrałeś grę. Zaraz zostanie wysłana albo na konto, albo na Skype.
Albo na GG.
No.
O nie.
Albo na GG. <laughs> Dobra. Dziękujemy za uwagę. Ja was żegnam.
Poku. Na razie, ziomale.
Cześć.